Nie wiem, czy mi ręki starczy.
Panie redaktorze, tętno mi nie skoczyło, bo ja od kilku miesięcy mówię to, że naprawdę ufam analitykom Narodowego Banku Polskiego.
Ja pierdolę.
Oni, jak pan wie, w lipcu, znaczy najpierw w lutym, potem w lipcu, potem
Nawet silniki są.
Kurde. No, mi się też tak wydaje. To jest do montażu jakby. No, ale ktoś złożył pewnie takie zamówienie, tak? No.
Pewno naród.
Łódki do Gdyni do Polski jadą.
Kurde, to jest kierunkowskazu, że nie mogę.
Co, co?
No, no nie wiem, nie wiem, co on robi. A może na tą zatoczkę chce wjechać? No, lewo.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Słuchajcie, on będzie w lewo na tym rozwidleniu.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Na pewno trzeba jakieś nauki brać, żeby go zrozumieć.
Dobrze, że jest napisane.
Za dwieście metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
Drzewa zabudowane. Weź mi zrób tego wrzeszcza. O, dawaj, dawaj. Jeszcze jeden będzie.
No to trzeba uważać na tych rowerzystów teraz.
Za czterysta metrów. Jedź dalej prosto.
Tu jest fajny odcinek przez te lasy. Czy kiedyś był, nie?
Nie, chyba. Patrz, a ty lepiej pamiętałeś niż ja, bo ja nie pamiętałam, że tutaj te lasy były, jak się do Wrzeszcza dojeżdżało.
No bo tu wszędzie zrobili kawałek przejazd tam na, na tą Mokrzyżynę, czy tam gdzie jeździli.
No tak. No, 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 no.
A te jeziorka, co jeździliśmy, to też się jechało takimi drogami, no nie takimi, ale przez las.
No przez las, no. O, chyba na grzyby poszli.
Sprawdźcie okazję na w w w kropka r m f kropka f m.
Reklama. Marian, a ten laptop, ten nowy, co go kupujemy w Media Expert, to on będzie bezpieczny? No wiesz.
A wiadomo, jest na najnowszym.
Gosiek, Maryla tu chyba mieszkała w tym bloku, co? O, ten balkon chyba. I te dwa okna to na pewno były jej, nie? Tak mi się wydaje, że to w tym bloku było.
No, centrum wielkiego miasta. Czuć w powietrzu, w ruchu drogowym. Ale śmieszne to mieszkanie, jest takie dziwne, nie? Nie widziałem jeszcze takiego. U nas takich nie ma mieszkań. Jak myślisz, przy tych światłach ten skręt?
Ja myślę, że tak. Chyba świateł się dorobili, bo ja tego nie pamiętam, żeby to było.
Tak, tak, tak. Te rowery są, ja pierdolę.
Żeby nie rozjechać jakiegoś pajaca.
Kurde, kiedyś tutaj to się na wrotkach jeździło, żadnego samochodu nie było. A jak przyjechał jeden albo dwa, to zaraz była afera.
Dobra, tu, tu sobie startujemy, czy nie? Tu jest miejsce tak kulinarne. Chciałeś bliżej, bliżej pewnie fontanny.
A dojdziesz tam do fontanny? To jak dojdziesz tam do fontanny, to możemy się zatrzymać tu.
Kibelek tu gdzieś jest. Ach.
Przyjechałam na plac Łowieckiego. Z tyłu fontanna. Za moich czasów dzieciństwa wyglądała zupełnie inaczej. Ale budynki, nic się nie zmieniło. Nawet te drzewa, które, które były, to pamiętam, bo są. No tam Piotrek stoi, puszcza drona, ale mega zakłócenia. Słaba widoczność. Znaczy nie widoczność, tylko jest dużo tych chyba e, Wi-Fi, że traci dron podobno łączność jakoś. Mhm.
W takiej zabudowie to niestety kiepska zabawa. Unieść się można. Wyjechać do Kościuszki, czy jak?
No chyba tam najbliżej będzie, jeżeli już. Chyba że tutaj chcesz się poplątać.
Teraz tu nie, tu nie można.
No to jedziemy tam dookoła. O, tu jest ta fajna ulica Pestalozziego i tam jest ta szkoła. A to już tutaj się zaczyna ten browar.
A to to co Gośka zbiera?
Tak, tak.
Jak tu jechać?
W prawo można? To nie jest jednokierunkowo, nie?
No nie, nie.
Nie było znaku żadnego. Ale tutaj się pozmieniało. Kurde, balans. Ale numer. Bo mamy ten garnitur jeszcze jakby co.
No mamy, mamy. To Gośka to gdzieś tutaj mieszka.
Tak, dokładnie.
No i tu jest ta galeria, ta Metropolitan i zaraz za tym jest wejście.
Dobra, i gdzie mam jechać? Nie wiem, gdzie jestem. Przez ten browar.
To jest ta droga, co idziesz od stacji do Ewy.
Mhm.
No i wiesz, kiedyś tam wejścia nie było, bo był po prostu ten browar, nie?
W lewo, nie? Do Grunwaldzkiej będziemy jechać.
W lewo, tak, do Grunwaldzkiej, a to już jest ulica, wiesz, Kościuszki i tutaj w prawo zaraz. Tam, nie wiem, trzecia klatka chyba to już Ewka, nie? Mm, mm. Myślę sobie, że to po prostu tak samo trzeba tam podjechać.
Tak. Tu muszę, ale tu i tak muszę prawo albo...
No to w lewo.
W lewo, dobra.
W lewo, żebyśmy dojechali do Grunwaldzkiej.
Na początek o ogólnopolskiej akcji Noc Biblioteki. Dzisiejsza premiera w Teatrze Królewskim zaczyna się
No i będziemy skręcać w prawo, nie?
Tak.
O, nawet jest Lidl. I tu chyba trzeba będzie zakupy zrobić.
Ciekawe, czy do Sopotu trafimy. Bo tam też był taki za stacją skręt. Się jechało centralnie przez Sopot, nie?
Mhm. Mm, to trzeba się kierować tam właśnie między tymi dwoma polami namiotowymi.
No.
Ten jeden kemping to na pewno jest, bo on był taki bardziej luksusowy.
Jest, jest, tak.
Ale ten, co my tam byliśmy, to na pewno tego nie ma.
Nie no, to on już był zarośnięty jak ten.
No tam my kiedyś żeśmy się przejeżdżali.
No.
Nie wiem, którego to było. Czy to wtedy, co właśnie e, po Gośkę żeś po nas przyjechał? Co byłyśmy z Gośką w tym dwa tysiące czternastym, ale ty tam nocowałeś, czy nie? Nie, jak to było?
Nie, to ja z ojcem wtedy byłem, że go was zawiozłem.
A jak żeśmy wracały?
Towarzyszyłem, że tak powiem. No też pewnie po was albo ojciec pojechała, albo z ojcem byłem.
Dobrze.
A nie pamiętam w sumie, sam?
Kurde, ja też nie pamiętam. Ja nie pamiętam, słowo honoru.
Wiesz, dla człowieka jeszcze tak, ale strasznie się to zmieniało. To, to już nie jest to. Naprawdę. Tu coś było tam jakieś, nie? Takie handlowe, ale po tej stronie na pewno nie.
No. No tutaj akurat, że coś tam powstało, no to... No to może i dobrze, tak? Bo pewnie może jakieś rudery były albo coś, no nie wiem.
Tak, no pewnie, że dobrze, no, że się miasto rozwija, tylko mówię, że w porównaniu z tym, co człowiek pamięta, to jest zupełnie inne miasto.
<clears throat> No to pewnie. Pewnie, że tak. Pierwszy raz jak maluchem przecież się jechało, to tędy też, bo przecież do Sopotu tam.
Eee. To się jeździło, no.
Niby też, bo to przecież były wakacje, no to też był ruch olbrzymi i tutaj zawsze był. Bo to kupa turystów i tak dalej, nie? Tu jest w dalszym ciągu Grunwaldzka, jedziemy z Wrzeszcza w kierunku Sopotu. Jeszcze nie minęliśmy Oliwy. Tak się wszystko pozmieniało, że to zupełnie już nie jest to, co było kiedyś, kiedyś. <clears throat> Objazd do centrum i do Gdańska. Może oni po sezonie tak po prostu bobrują, jakieś prace remontowe robią.
No, pewnie.
Hmm.
No.
Ale jaką miał kurteczkę fajną. <laughs> Ale są piękne te stare kamienice.
To jest ta droga?
A wiesz co, że nie wiem, ale kamienice mi się podobają póki co. Ale może być, że ona będzie, wiesz, jechała do... Tak jakby kiedyś koło mola by się to powiedziało. Tam kiedyś były światła, nie? A teraz jedziesz pod spodem.
A no tak.
No. O Jezu, jak coś pięknie zapachniało. Mm.
Latarnia Kuźnicka.
Uuu. Jakiś ratusz? Chyba tak.
Nie, to chyba skręcę w prawo, wiesz? A, no bo... Tak, tak, tak.
Bo tu będzie ta poczta znowu. Nie? Tam. Czy nie?
Być może, że tu jest już ten... Patrz, to jest dworzec.
No.
O kurde, to ja nie wiedziałam, że to jest ta droga. Ja w ogóle myślałam, że to jest inna zupełnie droga. Ja pierdyle, ale numer. No czad. O, to widzisz, to akurat żeś zobaczył, jak to wygląda.
No.
<laughs> Na własne oczy, o, to było. Tak, tak. I czerwony budyneczek zaraz i będzie poczta.
Tak, i tu kurde nigdzie nie staniesz, bo wszędzie płatne.
No, podejrzewam, że tak.
Znaczy no staniesz nigdzie.
Że oni też chyba na tym bazują.
Ale też nawet, nawet jakbyś chciał stanąć, to nie staniesz, bo nie ma miejsc.
Dla inwalidów są.
Poczta kiedyś była, teraz nie wiem.
Może też jest poczta? E, jest poczta. O, kościółek.
Gdzie my kurde idziemy?
No tam jest Monciak, to tutaj. A tutaj, tutaj masz Monciak po prawej stronie.
Jak Monciak? Monciak tam jest.
Tu, tu jest Monciak.
No, no to w tamtą stronę, do tyłu idzie.
No tak, a my wyjedziemy, jak, jak chcesz teraz pojechać prosto, to wyjedziesz na Grunwaldzką.
Znowu na ten. Nie. Chińczycy. Centralnie Monciak.
Jezu, ile się tędy przechodziło, kurde.
Nie?
Właśnie tą drogą właśnie ze stacji, kurde.
O, wiele razy.
Super. Ale bajer, bo ja w ogóle myślałam, że to jest zupełnie inna ulica, a to się okazało, że to człowiek wylądował przy stacji dosłownie.
Mhm.
Do tego to się nie spodziewałam. Mhm.
Tu można przejechać czy wjechać? A, bo tu nie sklepy, jakaś, jakaś galeria jest.
Tak, pewnie tak.
Ludzie.
Dokładnie. A to co, wycieczka? A nie, przystanek.
To tu ma pierwszeństwo, bo nie wiem.
O kurde, nie wiem. Chyba oni, bo tak jakoś śmiało jadą. Czy nie?
Nie mam.
Nie wiem, bo nie było w sumie żadnego znaku, ja nie widziałam.
Ale nie, nie, no nie było. Ja też nie, czyli my mamy pierwszeństwo.
Masaż tajski tradycyjny.
Pensjonat jakiś, o proszę bardzo.
Znowu ci będzie opłacać, będziesz musiała dokupić ten czas. A czas.
Na razie cztery minuty mam. <clears throat> Tamte były po pół godziny.
Ale dlaczego ten jakiś objazd jest? Bo Grunwaldzką się nie da przejechać? Da się przecież.
Nie mam pojęcia. O, ristorante jakieś włoskie. O, i tam jest ta latarnia morska i tam idzie się na ten. Na Boże. Na molo. Mhm. Ja to lubiłam, jak tutaj były te światła, tak się człowiek gapił na tych ludzi, jak sobie przechodzili.
Tak, przecież tymi samochodami dobrymi przejeżdżali, szpanowali.
No, no, no. Tam te knajpy takie dwie po prawej stronie było, że tam zawsze ci Włosi albo Arabusy, kurde.
No zapomniałem, że tu jest ten trzech. Też nie tak jak kiedyś, nie?
No i jest Grandinho. Grand Sopot Hotel. Tego po prawej to chyba nie było. Tutaj takie coś, o tu.
Nie, nie, to jest nowy. A to?
O.
To jest po lewej.
O, po lewej.
Ale po prawej też jest jakiś... Może...
Tak, przed tym, tak, taki nowy hotel, inny. No. No. Tutaj też już nie to samo, jak rozwalili tego ślimaka i te łazienki, zlikwidowali, to już nie to samo.
A.
O, tutaj te korty, co pan prezydent i killer grali. No, wejścia na plażę są, do wyboru do koloru, który chcesz.
No, tylko daleko. To jest płatny ten most.
Spoko.
Taki wyciąg jakiś. Doskwierać dupę, tak?